Wydaje mi się, że w tym roku Janów będzie sukcesem, mimo że na rynku arabskim w ogóle panuje kryzys, ale są konie bardzo wyrównane, a na wysokim poziomie. Także tam jest bardzo dobra jakość i jest parę koni, które są powyżej, ale reszta jest bardzo blisko, jeżeli chodzi o jakość koni. Także wydaje mi się, mam nadzieję, że się nie mylę, że aukcja będzie bardzo dobra. Jest przepiękna Belgika, córka Gazala z Janowa Podlaskiego, która na pewno będzie moim zdaniem koniem, który się sprzeda za największe pieniądze. No i jest El Shagira z Michałowa, która jest kobyłą zagraną na show i która na pewno też się dobrze sprzeda.
A jaki jest rynek w tej chwili, jeśli chodzi o świat, o konie?
A rynek jest, największy popyt mają konie, które mogą się pokazywać. Nie bardzo chcą kupować klaczy stadnych, nie bardzo chcą się ludzie bawić w hodowlę, ale rynek na konie, które są jakości pokazowej, ciągle istnieje.
Każdy z wystawców, a szczególnie ze stadnin państwowych, no, stara się tak skonstruować stawkę sprzedażną, żeby były tam gwiazdy, takie klacze, które przyciągną zainteresowanie hodowców, a jednocześnie taką, która zapewni, tak powiem, konie na każdą kieszeń. Janów w tym roku, moim zdaniem, oczywiście to będzie zweryfikowane wynikami aukcji, moim zdaniem wystawił bardzo mocną stawkę i taką najważniejszą naszą klaczą, która będzie w tym roku prezentowana w czasie aukcji, to jest klacz Belgika. Belgika jest stosunkowo młodą klaczą, ale już bardzo utytułowaną, jeżeli chodzi o pokazy, ale przede wszystkim doskonałą matką stadną, świetną matką. Zostawiamy sobie oczywiście 3 czy 4 jej córki, A ona sama będzie musiała zmienić właściciela. Bardzo nam smutno z tego powodu, bo ciężko się rozstaje z czymś, co jest naprawdę, naprawdę wartościowe i piękne, no ale takie jest życie. Drugą klaczą, którą no, trochę serce krwawi, jak się sprzedaje, to jest klacz Palatina. Piękna, kasztanowata, młoda córka ogiera QR Mark, która z kolei ma to nieszczęście, że ma doskonałą matkę. Palmeta, zeszłoroczna czempionka Polski, zostaje w stadninie. Myślę, że zostanie już do końca życia. No i musimy rozstawać się w związku z tym z jej córkami. Poza tym mamy klacze takie jak Pietra czy Eferada, które również reprezentują poziom bardzo wysoki i wydaje mi się, że powinny rzeczywiście wzbudzić zainteresowanie licytujących.
Znaczy ja uważam, że rynek na konie arabskie jest właściwie dobry, a można powiedzieć, że właściwie, że bardzo dobry, bo nam udaje się rocznie sprzedawać około między 80 a 100 koni. Oczywiście największa i najbardziej ekonomicznie uzasadniona sprzedaż jest na dużej aukcji w Janowie Podlaskim. Ale na tej aukcji sprzedajemy tylko 19 koni, a resztę musimy sprzedać na tak zwanych aukcjach domowych, stadninowych. I ten rynek, uważam, jest. Oczywiście wymaga to dodatkowego wysiłku i dodatkowego przygotowania tych koni, bo jest grupa koni, która doskonale się nadaje do rekreacji, pod siodło, tańsze klacze dla ludzi, którzy nie dysponują portfelem wartych szejków. Ale tutaj na tej aukcji przygotowaliśmy, uważam, bardzo w jakiś sposób dobrą ofertę. Oferta aukcyjna została dosyć mocno skurtyzowana do niedużej ilości klaczy. My sami przedstawiamy 11 klaczy. Uważam z tego, że 4-5 są to klacze wybitne. Jest dobry środek, takie klacze dobrego środka. I w tym roku zmieniliśmy formułę trochę. Zmiana tej formuły polega na tym, że właściwie najlepsze konie idą w pierwszej właściwie dziesiątce. Dlatego powróciliśmy być może do starej tradycji. Kiedyś tak było dawniej, jakieś 20-30 lat temu, może to pamiętają starzy, powiedzmy, bywalcy, czy starsze pokolenie telewidzów. I sądzę, że ten pomysł w jakiś sposób powinien zaowocować. Sądząc po zgłoszeniach, które są w tym roku na aukcję, to uważam, że ta sprzedaż nie powinna być zła. Ona powinna być dobra i rozwijająca się, bo najważniejsze dla właściciela konia jest to, że jego Właścicielami chcą się stać dwie czy trzy albo cztery osoby. I to bardzo ożywia rynek. To ożywia, powiedzmy, licytację. Jak będzie, zobaczymy. Bo to nigdy właściwie nie wiadomo. Wiadomo to po pierwszych koniach, które schodzą z licytacji, a w tym roku będzie to posuwało się takim w postępie geometrycznym. W tym roku numer pierwszy przypadł dla Janowa. On co roku się zmienia między Michałowem a powiedzmy Janowem. Janów przedstawił bardzo, bardzo dobrą Belgikę. My również mamy bardzo dobrą El Shagirę, która jest w innym typie. Zupełnie jak klacz z numerem 1, ale też uważam, że jest parę, jest ekspulsja doskonała, właściwie klacz, która pochodzi z doskonałej rodziny. Jest Daga, jest Espinilla, uważam, że jest Damakier, także jest w czym wybierać. Są właściwie, można powiedzieć, że ta aukcja daje dla każdego portfela odpowiednie konie.
Arabella, the astonishing Albania, and the beautiful Alexia, Bruce Hill female back to Alga and Algonquina.